Przed laty był nazywany doskonałym minerałem, który ze względu na swoją odporność na substancje żrące, warunki atmosferyczne czy na ogień, był szeroko stosowany m.in. w budownictwie. Po latach badań okazało się jednak, że azbest oprócz niewątpliwych zalet ma również bardzo poważną wadę. Jego włókna mogą trafić do naszych płuc, wywołując stan zapalny, a w efekcie również choroby nowotworowe. Dlatego podjęto decyzję o konieczności wyeliminowania tego surowca z naszego otoczenia.
Powstał krajowy program, który ma na celu usunięcie tych odpadów do 2032 roku. Gminy mogą pozyskiwać dofinansowanie z Ministerstwa Rozwoju i Technologii na prowadzenie inwentaryzacji, także akcje informacyjno-edukacyjne. Mają także możliwość skorzystania z dofinansowania na utylizację wyrobów zawierających azbest z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. Aktualny nabór trwa do 31 marca tego roku. Zaplanowane zostały również środki w przyszłej perspektywie finansowej Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2021-2027 w kwocie około 9 milionów euro, gdzie gminy również będą mogły sięgać po te środki. Jednocześnie chciałem także poinformować, że przedsiębiorcy, którzy na terenie Małopolski posiadają materiały zawierające azbest, chociażby takie jak pokrycia dachowe, elewacyjne, mają również obowiązek zgodnie z przepisami złożyć tym razem do marszałka sprawozdanie o tych odpadach, natomiast o wsparcie na likwidację tego azbestu mogą się starać w swoich gminach.
Usuwanie płyt eternitowych czy innych materiałów budowlanych zawierających azbest niesie z sobą spore ryzyko i nie tylko nie warto, ale wręcz nie wolno robić tego na własną rękę. Konieczne jest doświadczenie, przeszkolenie i odpowiedni sprzęt.
Największe zagrożenie dla ludzi azbest stanowi, gdy jest on wydobywany, przetwarzany i demontowany, czyli gdy naruszamy tą strukturę azbestu, więc jego demontaż i składowanie musi się odbywać przez przede wszystkim wykwalifikowaną ekipę, która ma zabezpieczenia przeciw wdychaniu powstających pyłów.
Obowiązek usuwania azbestu jest sukcesywnie realizowany w gminach naszego regionu. Z roku na rok minerał ten znika m.in. z powiatu suskiego, który może pochwalić się szybkim tempem likwidacji azbestu.
W 2009 roku zinwentaryzowaliśmy wyroby zawierające azbest. Ustaliliśmy, że jest ich około 17 tysięcy ton. Do chwili obecnej przekazaliśmy do unieszkodliwiania około 8,5 tysiąca ton wyrobów zawierających azbest z ponad 3,5 tysiąca domów, na co przeznaczono kwotę 2 miliony 800.
Gminy mogą nie tylko korzystać z dofinansowania na inwentaryzację obiektów zawierających azbest, ale również ze środków na utylizację tego minerału, które pochodzą z budżetu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. Aktualny nabór trwa do końca marca.